Jeden z najnowszych zabytków w kolekcji Muzeum Sprzętu Wojskowego w Mrągowie. Radziecka amfibia B A W. Stan do generalnego remontu, ale i tak robi wrażenie. Pojazd ma ponad dziewięć i pół metra długości, ponad dwa i pół metra wysokości oraz dwadzieścia osiem centymetrów prześwitu. Mógł zabrać na pokład dwudziestu ośmiu żołnierzy. To kopia słynnej amerykańskiej amfibii D U K W, zwanej przez żołnierzy Duck, czyli kaczka. Amerykański oryginał był używany podczas drugiej wojny światowej zarówno w Europie, jak i na Pacyfiku. Powstał na bazie ciężarówki G M C. Prawie sześćset egzemplarzy trafiło do Związku Radzieckiego zza oceanu w ramach Lend-Lease'u. Na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych Sowieci skopiowali wóz niemal toczka w toczkę. Inne było przede wszystkim podwozie. Bazą nie była już amerykańska, a radziecka ciężarówka. Pojazdy trafiły także do Sił Zbrojnych P R L, a po wycofaniu ich ze służby do strażaków.